Wojciech Szewczyk długo dzisiaj walczył z Brytyjczykiem Elliotem Sandersonem. W końcu wygrał dziewięć do siedmiu. Wojtku, pewnie byłeś wcześniej niewyspany, że tak długo trwała ta walka z Sandersonem.
E, no tak, wczorajszy mecz skończyłem po pierwszej w nocy, już praktycznie nikogo tu nie było na sali, a jeszcze grałem, no i, i niestety w tamtym meczu poległem. Bardzo liczyłem na to, że dzisiaj będę mógł cały dzień odpocząć, a, no ale trzeba było się przygotowywać na mecz o osiemnastej. E, no, byłem pełen obaw, muszę przyznać, bo Elliott jest mocnym zawodnikiem. Potrafi grać na takim dużym flow. Jak, jak je złapie, to jest trudny do zatrzymania i dzisiaj mam wrażenie, go nie złapał. Nie funkcjonowało mu też rozbicie. No tego troszeczkę potrzebowałem. Potrzebowałem, żeby on nie zagrał swojej najlepszej gry yy, i, i, i wykorzystałem te, te, no, te szanse, które mi dał.
Elliott w końcówce doszedł na osiem do siedmiu, miał cały czas, był przy stole i popełnił w końcu błąd. To tak czekałeś, czekałeś na swoją szansę i wykorzystałeś ją w samej końcówce.
Tak, no już było widmo tego, że, że znowu przede mną osiem osiem. Wczoraj prowadziłem siedem do trzech i zostałem dogoniony. Tutaj osiem do pięciu. No jeżeli historia by się powtórzyła i tak bym odpadł z mistrzostw dwa razy dziewięć osiem, no to by to bolało. Starałem się o tym nie myśleć, ale czasem tak jest, że ma się wrażenie, że gwiazdy sprzysięgają się przeciwko nam. No i z całym sercem starałem się spowodować to, żeby tak nie było dzisiaj. No i dostałem swoją szansę i, i dobiłem.
Może to trudne, miłego początki, może to się wszystko odmieni najbliższe.
Tak, tak, grałem już w tylu turniejach, że zawsze to sobie mówię, kiedy nawet nie widzimy w ogóle szansy, żeby to był sukces, nagle jest dwa dni później i gramy w dalekiej rundzie i to się wydaje już jakby odległa historia, te trudne momenty. Także dopóki piłka w grze, należy walczyć, bo to się lubi odwracać. Rzadko wygrywa się turnieje, kiedy wszystko idzie jak po maśle.
No ale chyba pocieszeniem jest to, że męczą się także inni jak Joshua Filler czy Albin Ouschan.
E, pewnie. E, każdy turniej ma swoją historię i nieraz e, faworyci idą jak burza, a nieraz muszą walczyć o, o każdy punkt i tutaj tak to wygląda.
Wojtku, przede wszystkim odpocznij, wyśpij się i wszystko przed tobą.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję także.